Ukochani przez Pana Jezusa siostry i bracia, słuchacie mnie już od długiego czasu, więc pewne rzeczy, które dzisiaj będę mówił, nie będą dla was obce, nie będą dla was nowością. Tyle razy dzieliłem się z wami, co jest moją drogą duchową, co jest przeszkodą na tej drodze duchowej. Dzisiaj chcę przypomnieć to, co często mnie fascynuje, a mianowicie jedną z wielu rzeczy, które doceniam, to jest sprawa następująca. Oto bardzo lubię ludzi, którzy nie dają sobie wcisnąć wszystkiego do głowy. Doceniam i mam szacunek wobec tych osób, które słuchając różnych informacji czy wiadomości, często sięgają do innych źródeł, aby sprawdzić, czy ten, kto mi przekazuje daną informację, oby przypadkiem mną nie manipuluje. Może tak akcentuje swoją wypowiedź, żebym ja miał takie, a nie inne emocje. Doceniam zatem poszukiwanie źródła. Pan Bóg bowiem, gdy nas stworzył, umieścił w naszej głowie rozum. I sam Stwórca bardzo lubi, jak tym rozumem się posługujemy, jak nie pozwalamy na to, aby ktoś nas ogłupiał. Nie dam sobie wszystkiego wcisnąć do głowy. Muszę być krytyczny. Kochani, nie gadać. Kiedy Jezus daje swoją propozycję człowiekowi, to również docenia to, przynajmniej w pierwszej fazie, w której człowiek słyszy słowo Chrystusa. Docenia Jezus to, że człowiek, słuchając Chrystusa, może mu swobodnie powiedzieć: ty mi proponujesz Ewangelię, ale przed tobą były różne osoby, które też pokazywały mi drogowskazy, którymi mam pójść. Wielu ludzi przed tobą mówiło mi: posłuchaj mnie, a zobaczysz, że będziesz szczęśliwy. Chryste, zatem muszę się przypatrzeć Tobie. Ja od razu nie pójdę według Twojego słowa.
Jezus to docenia. Chrystus pociąga za sobą tych, którzy świadomie podejmują wybór wędrówki za Nim, ponieważ taka świadomość, taki wybór gwarantuje, że ja, idąc za Jezusem, wiem, dlaczego za Nim idę, wiem, co zyskam dzięki temu, ale ja wiem też, ile rzeczy w tym świecie stracę. Dzisiaj mówię zasadniczo kazanie na każdej mszy świętej w naszej parafii i wyrażałem poniekąd taką oto myśl. Mam nadzieję, że dzisiaj moją homilię mówię do ludzi, którzy ten punkt krytyczny na swojej drodze duchowej przeszli. To znaczy, nie ma tutaj takiego człowieka, który znalazł się przypadkowo. To znaczy, ja mam nadzieję, że na pytanie, dlaczego tutaj jesteś, dlaczego jesteś katoliczką, katolikiem, nie odpowiedziałbyś, bo taki jest zwyczaj w Polsce. Bo moi rodzice mnie ochrzcili, bo moi dziadkowie to pielęgnowali, więc ja poniekąd nie mam wyboru, choć go mam. Mam nadzieję, że nikt z nas nie odpowiedziałby w taki oto sposób, bo Chrystus ceni. Ceni to, że ja idąc za Nim wybrałem Go świadomie. Użyłem mojego rozumu, byłem krytyczny wobec Ciebie, Panie Jezu, ale teraz się zdecydowałem się Tobie oddać. Ja wiem, co mi grozi przez to w tym świecie. Ja wiem, jakie awanse mogę zdobyć i co stracić. Jezu, to jest mój świadomy wybór. Ja codziennie chcę Ciebie wybierać. Ja wiem, że Ty działasz czasami sposobami, które mi nie odpowiadają. Ja wiem, że Ty czasami przychodzisz w tym kościele, którego nie do końca lubię, ale ja się na to zdecydowałem. Tożsamość katolicka, którą w sobie noszę, jest taka, a nie inna. I chcę być z dnia na dzień coraz bardziej z niej dumny, a nie ją wypierać. Kiedy święty Paweł pisze do Koryntian, a ten początek owego listu słuchamy już parę tygodni w liturgii niedzielnej. Taka ciekawostka, rzadko się zdarza, że jeden list jest tydzień po tygodniu poniekąd duchowo wałkowany przez Kościół. Święty Paweł dzisiaj w kolejnych zdaniach do gminy chrześcijańskiej w Koryncie mówi takie oto rzeczy. Niechaj się nikt nie łudzi. Jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry na tym świecie, niech się stanie głupim, by posiadł mądrość. Chrześcijanie Mówi wielki apostoł. Doceniam to, że gdy usłyszeliście pierwszy raz o Jezusie, byliście krytyczni. Doceniam to, że słuchając różnych doradców, wybraliście Jezusa z Nazaretu. To jest piękne. Doceniam wasz krytycyzm umysłu, ale kochani, przesadzacie. W Kościele jesteście już od wielu lat. Słyszeliście katechezy z ust moich, z ust Apollosa, Piotra i wielu z was, słuchając naszych katechez, zamiast po ich wysłuchaniu zamilczeć, zaczyna otwierać swoje usta i krytykować. Kiedy słyszysz Słowo Boże, chrześcijaninie, najpierw zamilknij. Może to Słowo Boże wypowiada Apollos, Kefas, Paweł, którego nie za bardzo lubisz, ale być może przez te właśnie usta dzisiaj Chrystus ma ci coś ważnego do powiedzenia. Chce ci coś ukazać, chrześcijaninie koryncki. Błagam, masz pokusy, by od razu się temu sprzeciwić. Masz pokusy, by znaleźć mnóstwo argumentów na to, że ten mówca z ambony nie ma racji, że on sam jest grzesznikiem, może nawet większym niż ty. Masz ochotę od razu krytykować, widzieć dziurę w całym. Nie postępuj tak z wolą Bożą. Moment krytyczny masz przecież już za sobą, czyż nie? Kiedyś postanowiłeś w swej mądrości i roztropności, że oddasz się Jezusowi. Jeżeli dzisiaj chcesz dalej za Nim iść, najpierw posłuchaj, zamilcz i zastanów się, jak to słowo ma się do twojego życia. I znów tę teorię ubiorę w praktykę. Wybaczcie, siostry, bracia, że znów wykorzystam przykład biura parafialnego. Myślę, że to jest przestrzeń najłatwiejsza i nie dotykająca żadnej intymności, kiedy mówię o niej z ambony. Bywa, co już wiecie, bo już wielokrotnie o tym mówiłem, że do biura parafialnego przychodzą przeróżne osoby z przeróżnymi prośbami. Dajmy na to, że znów pojawia się pewna mama dzieciątka bądź tata, który to ze swoim partnerem, partnerką nie stanowi małżeństwa, choć mogą być małżonkami. I zadają mi pytanie, czy mogę ochrzcić ich dzieciątko. Gdy dowiaduję się, że nie mają sakramentu małżeństwa, najpierw, wierzcie mi, siostry, bracia, rodzi się w moim sercu olbrzymi smutek. Mówię, Panie Jezu, patrzę na dorosłych ludzi, którzy spłodzili dzieciątko. Przecież nie jeden raz do nich mówiłeś, że ich kochasz.
Chcesz ich pobłogosławić miłością. Ja wiem, że w dzisiejszym świecie wielu ludzi nie chce zwyczajnie włożyć na swoje palce obrączki, bo nie wierzą w miłość, Panie Jezu. Ale oni przychodzą prosić o Ciebie dla swojego dziecka, a dla siebie nie chcą o Ciebie prosić. I zadaję pytanie: kochana, kochany, dlaczego Ty chcesz Pana Jezusa nad Jordanem, który jest chrzczony przez Jana Chrzciciela, a nie chcesz Pana Jezusa w Kanie Galilejskiej? To jest ten sam Jezus. W ostatnim czasie miałem kilka takich przykładów, że w oczach tych młodych rodziców pojawił się błysk. I na twarzy wielu ludzi zobaczyłem smutek duszy. I niektórzy postanowili już swoje życie naprawić. Bogu dzięki. Oby wytrwali w tym postanowieniu. Chwała Panu. Zrozumieli to, co udało mi się tak zwyczajnie mnie, osłu, przekazać. Ale są tacy, którzy na moje zdanie reagują zupełnie inaczej. Przybierają postawę nienawiści. Ja już widzę w kolejnej sekundzie naszej rozmowy, że staję się dla nich totalnym wrogiem, gigantycznym nieprzyjacielem. Widzę w ich oczach po mimice, że zaczynają mnie nie znosić. Za chwilę swoimi ustami wypowiedzą poniekąd słowa nienawiści, wytykając mi i szantażując przy okazji to, że jestem nikczemnikiem, który zniechęca ludzi do Kościoła. Myślę sobie, Panie Jezu, przecież nie o to mi chodzi. Gdybym im proponował grzech, rozumiem, powinni wtedy uderzyć pięścią w stół i powiedzieć: księże, czy ksiądz zwariował? Ja im nawet za wysoko poprzeczki nie podnoszę. Ja chcę tylko, aby otworzyli drzwi, nic więcej, a jak nie mają siły, to zrobimy to razem. I w tym momencie staję się dla nich wrogiem. I znów wracam do świętego Pawła. Niechaj się nikt nie łudzi. Jeśli ktoś spośród was mniema, że jest mądry, jeśli chce zdobyć wolę Bożą, niech się stanie jej słuchając głupcem. Przeważnie, idąc do spowiedzi, ja modlę się o Ducha Świętego, bym pokornie przyjął to, co mi mój spowiednik powie. A czasami mówi rzeczy niewygodne i tak po ludzku wielokrotnie chciałbym się z nim nie zgodzić.
Ale chcę zamilczeć. Niech Pan Bóg w tym moim milczeniu zwycięży pokusę krytycyzmu. Nie podoba mi się, Jezu, znów Twój sposób podejścia do mnie, ale chcę być jak głupi, który nic nie wie, nie ma żadnej wiedzy. Rusz moją głową. Teraz wydaje się, że zmienię temat, pozornie, przeskakuję do Ewangelii. Tam dzisiaj Pan Jezus wypowiada zdanie, które wielokrotnie jest przez nas naiwnie interpretowane. Zdanie to brzmi: jeśli ciebie kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Gdy przed wieloma laty czytałem ten fragment Ewangelii, wzburzałem się i nie milczałem. Mówiłem: Panie Jezu, czy Ty oczekujesz ode mnie naiwności? Czy to znaczy, że jak ktoś będzie we mnie pluł, mam mówić: och, jak pięknie pada deszcz? Chryste, ja tak nie potrafię. Czy mam być głupcem w dosłownym tego słowa znaczeniu? Dziwnym naiwniakiem? I tak spierając się ale w sobie przed Najświętszym Sakramentem, przed wieloma laty, przypomniałem sobie inne zdanie z Ewangelii. Pan Jezus tuż przed osądzeniem został uderzony w twarz. I co wtedy zrobił? Nie podziękował za to. Nie udawał, że się nic nie stało. Zadał pytanie. Jeżeli coś złego uczyniłem, powiedz mi co. A jeżeli nic złego nie zrobiłem, dlaczego mnie bijesz? Siostry i bracia, co zrobił Chrystus? Przemówił nie do emocji swojego oprawcy, ale do jego sumienia. Jeżeli zaczynasz być, i cofam się do Ewangelii sprzed 2 tygodni, zobaczcie, jak się to wszystko ładnie łączy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli zaczynasz być światłem dla świata, solą dla ziemi, to zaczynasz przemawiać do sumienia ludzkości. Jak czasami wielcy tego świata przemawiają do emocji, to się nie stają wrogami. Jak przemawiają do kieszeni, portfeli, niekoniecznie stają się nieprzyjaciółmi, ale zacznij przemawiać do ludzkich sumień. Prędzej czy później ktoś ciebie uderzy w twarz. I Pan Jezus mówi, jeżeli będziesz przemawiał do sumień ludzkich, bo będzie ci na nich zależało, spotkasz się często, i odwołuje się do tych uroczych rodziców, którzy się Wracają. Spotkasz się często z pokorą i powiedzeniem dziękuję. To były twarde słowa, ale je potrzebowałem. Ale też często będziesz się spotykał z tym, że ktoś cię zlekceważy, że ktoś cię poniży. A wtedy co masz zrobić? Nie wycofuj się. Dla obrony prawdy, jeżeli będzie trzeba, nadstaw swój drugi policzek. Nie tchórz, nie mów przepraszam. Jeżeli ktoś będzie ciebie szantażował, nie bój się ponieść dwukrotnie większą karę dla ratowania prawdy. Kilka tygodni temu udało mi się poznać niezwykłego człowieka. Opowiadał mi, że gdy był jeszcze studentem medycyny, a było to 30 parę lat temu, a może nawet 40, to miał marzenie zostać ginekologiem. I wielu rzeczywiście w nim widziało przyszłego ginekologa. Natomiast pewnego dnia podszedł do niego ktoś wysoko postawiony i powiedział: mamy dla ciebie taki plan. Mamy dla ciebie przygotowany staż. Ale musisz mnie zapewnić, że gdy wypróbujemy ciebie na ginekologa, to nie będziesz się bał popełniać aborcji i jej dokonywać. Owy jeszcze student medycyny powiedział: nie, bez wahania. Dzisiaj jest lekarzem w zupełnie innej dziedzinie, specjalizacji. Nie wypowiem jego nazwiska, ale wielu ludzi, którym pomógł, mówi, że jest fenomenalnym lekarzem. Co zrobił przed laty? Gdy go uderzono w prawy policzek, nadstawił drugi. Zrezygnował ze swojej kariery, awansu, ze swoich marzeń. I jest dziś człowiekiem szczęśliwym, lekarzem, choć w innej, także cudownej dziedzinie. Dla obrony prawdy nie bój się zrezygnować z tego, co ci przysługuje. Nie tchórz. Dla obrony prawdy nadstaw swój drugi policzek. I znów cofam się do listu do Koryntian. To już końcówka dzisiejszej homilii. Kiedyś wspominałem, nie wiem, czy wszyscy pamiętają, że parę lat temu kardynał Dziwisz przywiózł próbkę krwi Jana Pawła II i wiózł ją do naszego kraju i wówczas w mediach pojawiły się kontrowersje w tym oto temacie. Wielu ludzi zaczęło Wyśmiewać, mówiąc, prowadzę cię w ogród średniowiecza. Ci sami ludzie kilka dni później, gdy pojawiła się aukcja związana z zębem Johna Lennona, mówili, co za wspaniały pomysł. Ktoś za chwilę stanie się właścicielem tego cudownego zęba cudownego artysty. Co za hipokryzja. I podsumuję całą homilię takim oto zdaniem. Nie trzeba się ze mną zgadzać, ale wydaje mi się, że to zdanie jest tchnieniem Bożym. Zazwyczaj ci, którzy pyskują w sprawach Kościoła, są naiwni w świecie. Ci, którzy, gdy cokolwiek słyszą ze strony Kościoła, od razu krytykują, od razu widzą dziury w całym, prawdopodobnie w świecie są totalnymi głąbami, których da się łatwo zmanipulować i pociągnąć za sznurki. Nie bądźmy tacy. Amen.